Jest. No ten trochę większy. No to cześć, witajcie na kanale Co na Wędce. Kolejny maks dwugodzinny wypad. Tak, o osiemnastej już muszę wyjechać z portu. I kolejny raz, mam nadzieję, że już ten poprzedni film będę miał zmontowany i będzie już udostępniony. Kolejny raz taki krótki, szybki wypad po pracy. Co to było? Brało na kilka razy. Czy jakiś okoń fajny? Mi się nie złapało. Takie ostre. To może okonie. No, nie wiem, czy już mówiłem, ale to kolejny wypad z cyklu po robocie na ryby. Mimo że to tylko dwie godzinki, to i tak jest genialny temat. Ale tam się kormorany zleciały. Chyba na żarcie. Nagle wszystkie ruszyły. Wszystkie ruszyły z tych drzew. Tutaj duża grupa po-, popłynęła. Znaczy poleciała i teraz stoją na wodzie. <clears throat> Ten widoczek też jest mega. I siedzi rybka. <clears throat> No zapewne szczupaczek. No jest szczupaczek. No już, już, zaraz cię wypuszczę spokojnie. O taki.
I co, zatrzasnąłeś się na przynęcie? No już, już, już. O, elegancko. Szybko się wypiął. Ła. Poszedł jak zły. Co to było? Kurde, jak branie. No ale ta cisza jest niesamowita. To, co dzisiaj zauważyłem, to to, że nie ma drobnych rybek na powierzchni. Woda ma jakieś dziesięć i pół stopnia przy powierzchni, ale nie widać na razie żadnych spławiających się drobnych rybek, tak jak ostatnio. I teraz pytanie ciekawe, czy możliwe, żeby znów ryba stała tu przy pomoście, jak za poprzednim razem. Panie silniku, ale za daleko od trzciny. Trzeba trochę bliżej. Troszkę bliżej. I na wstecznym teraz. Ja się w ten sposób zatrzymuję, jak tak powoli pływam. Ale gdzieś się ryba chlapnęła. A tam jaki piękny... O, tu. Jaki piękny garb wypłynął. A chyba leszcze gdzieś tu się spławiają. <laughs> Jaki okonek płynął mały za tą blachą. No, to cały hol się nie nagrał, ale przez jakiś czas coś jakby stukało, jakby od, w sumie o dno e, trafiał tą paletką od, tym skrzydełkiem od blaszki. A to prawdopodobnie małe okonki trafiały w nią. Przed chwilą do samej powierzchni wypłynął taki, <clears throat> o taki. I siedzi rybka. Tuż po wrzuceniu, ale znów nieduży. Ale jest szczupaczek.
No jakbyś się wypiął sam, to by było w ogóle idealnie. No dawaj, dawaj, bo się o nic nie zaczepiłeś. Już ci wyjmę tylko to i... Aaa, puszczaj. O. Jest i drugi. Ale zachód słońca. O, i jest. No. Tori stoi nieruchomo i co jakiś czas jakieś rybki gdzieś tam się pokazują. Jest też i trochę roślin na, na dnie, trochę jakichś małży, tego typu rzeczy. Przepięknie słońce się akurat chowa tam za drzewami. No i która jest? No zaraz trzeba się zwijać. Fajne, chociaż takie krótkie wypady. Kurde, co jest z tą kamerą? Klikam i nagrywa. O. Tam słońce pięknie chowa się za drzewami. Super są takie krótkie wypady. Chociaż troszkę porzucać, a jeszcze jak się trafi taki właśnie szczupaczek, nawet nieduży. Te większe pewnie już gdzieś tam zeszły, ale nawet taki nieduży szczupaczek, czy fajny nawet okonek tutaj się przed chwilą trafił i spadł. A to blacha piątka. Więc to nie jest w sumie mała blacha, już drugi raz na nią łowię i drugi raz jest okoń. O kurde, jak przyładował przy samej łódce. <laughs> Już podnosiłem przynętę. Ojejku, żebyś ty tak się dał jeszcze szybko wypiąć.
No, puszczaj, bo nic tu nie trzyma. O, i taki szczupaczek. Ja, popłynął w dół. Blacha trochę porysowana, była nowa na poprzednim wyjeździe, więc ile było? Z siedem osiem szczupaczków. Jest. No ten trochę większy. I, i szarlatan. O! Ale masz mocy, panie. Walił chyba na dwa razy tutaj gdzieś. <clears throat> Ale żeś mi przygiął wędkę, panie kolego. No chodź, chodź, chodź. Wezmę cię szybko, wypnę i starczy. Ła. No ten taki już... Nie wiem ile może mieć. pięćdziesiąt? Dwa. O nie, to będzie dobrze ponad sześćdziesiąt. Dobra, panie, otwieraj pan dzioba szybko. O, w ogóle się nawet nie wczepił. No dawaj, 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 puść. Tylko trzymał dosłownie. Teraz się dosłownie zaczepiła tylko za skórkę kotwica. A tak to trzymał. Gdzieś tam się ułożyła. Dobra. Zmykanko. Albo jeszcze fotkę szybką. Szybka fotka. I co? Pokaż teraz, jak teraz płyniesz. Ach, elegancko. <laughs> No i to jest z, chyba znów czwarty. Chyba czwarty szczupak. I jeden okoń był, który się spiął. Widziałem go przy samej łódce. Się odpiął.
Ale tam, gdzie rzucam, widzę, że jeszcze trochę jakiejś drobniczki się spławia. Może jeszcze gdzieś tam coś stoi, bo ten wziął gdzieś tu, dosłownie blisko łódki. Jakby wyskoczył gdzieś z tych trzcin. Raz stuknął i drugi raz poprawił. I tak naprawdę bardzo powoli, jednostajnie prowadzę. Czasami trochę przyspieszę, trochę zwolnię. I wyskoczył fajnie. Do góry było go widać. Cały atak było widać. O, ale coś mi się tu... Aha, okej, już wiem, dlaczego tak dziwnie pracuje. <laughs> Zgiął się drut w blaszce. O, teraz lepiej? No zdecydowanie lepiej. No ale to już jest ostatni rzut, trzeba spływać do portu niestety. Czy to było branie znów? No nie gadaj, dobra, teraz ostatni rzut. Coś może jakby okoń? Tu drobne rybki się spławiają, dokładnie tu, tuż przede mną. pięć siedem metrów. A tam w trzcinach słyszę, że się jakieś ryby rzucają. No to wybiła godzina brania, czy o co chodzi? No i dobra, ostatni rzut. Nie no dobra, ostatni rzut to może niech będzie w inną stronę, o. No i to będzie ostatni rzut. A nie tam jakieś cały czas wszystkie w tą samą. <clears throat> Cały czas wszystkie w tą samą. Teraz będzie drugą i to będzie ostatni. Już. Ale fajna pogoda się trafiła. Co ciekawe. siedemnasta dwadzieścia osiem. Częściej słychać jakieś rybki, które się spławiają. Dobra, rzucę raz i... O, tam się spławiła ryba. Rzucę raz i już płynę. Może nawet silnik zaraz odpalę. O, już ostatni rzut, to odpalę silnik i trzeba jechać. O, może tak jeszcze poprawię, bo... O, teraz idealnie poleciało na ostatni rzut. Dobra, to był ostatni rzut. No i co, standardowo komentarz na koniec. Co tu dużo komentować. Nawet dwie godziny na rybach jest lepsze niż pięć minut w pracy. Albo jakoś tak. O, to jest właśnie taki klasyczny przypon. Myślę, że widać? Widać. Tak on wygląda po kilku szczupakach. A co tu płynie do mnie? Coś słyszę, że <clears throat> właśnie się rusza. Ale tu jest drobnicy. Mega. Jakby deszczyk padał. O tu centralnie.
Ogrom pełna stada drobnicy podniosły się do góry. I tylko tu je widać. Tu i tu. Co tu się wydarzyło? Płynie w tą stronę całe to statko. A może jakby tak ostatni raz tylko pod tą drobnicę tutaj, no kurde, widać ile tego jest. Może coś tam pod spodem jeszcze się kryje. Gdzie ta drobniczka? Co to było? Ale dosłownie ile? To były dwie minutki i już jej nigdzie nie widzę. Nigdzie nie widać, żeby się spławiała. Przez chwilę dosłownie, dosłownie tylko przez chwilkę ta drobniczka się spławiała. Nigdzie już jej kompletnie nie ma. Śladu po niej nie ma. Podniosła się. Było widać fajne takie oczka tu na wodzie. Myślę, że je będzie widać, bo jest jeszcze jasno. Co to się wydarzyło? Bardzo ciekawe. Nie no dobra, nie ma co przesadzać. To już jest na serio ostatni rzut. <clears throat> I nigdzie już tej drobnicy nie ma. Nigdzie, rozglądam się dookoła. Nie ma już jej nigdzie. No a wracając, to co mogę powiedzieć o dzisiejszym dniu? Chyba cztery, jeśli dobrze pamiętam, szczupaczki. Cztery szczupaczki. Był też okonek, który spadł, ale był już tutaj przy samej łódce. Znów na blaszkę tak na szybko, tylko żeby właśnie coś połowić przy trzcinkach. O! <laughs> No, jest jakiś okoń na pewno. A, nie poprawił. Dobra, to tylko raz spróbuję, może jeszcze ten okoń się trafi. E, I no mega są takie, chociaż chwilowe wyskoki na ryby. Chwilę głowę zresetować. Trzeba wracać zaraz znowu pracować. Jeszcze trzeba znaleźć <clears throat> jakoś czas na zmontowanie filmu na niedzielę, a jest chyba środa. Środa, środa. Jest środa, nie ma filmu na niedzielę. Będzie film z zeszłego tygodnia też z takich szczupaczków przy trzcinach. I tutaj podlinkuję go w prawym górnym rogu. Oj nie, to ten się w ogóle nie liczy, bo się blacha poplątała. No właśnie, przez ten przypon. Nie chcę w żaden sposób reklamować tamtych przyponów tytanowych, bo one są drogie i jak się urywa, to boli jak drzazga w palcu. Albo w czym innym. Jak to chyba było w jednym filmie. Bo to chyba kilkanaście złotych, no ale nie, no te przypony tamte są mega, no. Mega, mega, mega. Sztywniutkie cały czas, nieposkręcane. No a te no są fajne, bo są tanie. No wiadomo, jeżeli, jeżeli, że jeżeli są zaczepy, no też szkoda cały czas wyrzucać pieniążki w błoto albo w wodę. A jedne i drugie działają podobnie. Niesamowite, jest jeszcze jeden okonek. Jest fajny okonek. Ha, mówiłem. Czyli ta drobnica się podniosła, pewnie stado okoni przyszło.
I chlub. No dobra, tamten był przedostatni rzut, bo teraz no... Ryba była. Co mam powiedzieć? No była ryba. Była ryba, no trzeba sprawdzić, jak jest całe stado, no to weź teraz jedź do domu, no. Ojejku, jejku. Ale... Było. No i poprawisz, czy nie poprawisz? Jest następny. Ja pierdzielę. Fajne okonie. Ale ten był szarpnięty przez jakiegoś szczupaka. Widać to? I to jest świeżutkie, to przed chwilą był. Przed chwilą był trafiony. Przed chwileczką musiał być trafiony przez jakiegoś szczupaka. Dosłownie chwilę temu. Ale to jest też ciekawe, że tu się jakieś bąbelki pokazują. Taka piana się zrobiła trochę na wodzie. No ale tej drobnicy dalej już nie widać. No ale te okonie tutaj były dwa, trafiły się. O, jest znowu drobnica, tuż przed silnikiem. O, i tu, i tu. W tą stronę płynie. Nie no dobra, fajrant na dzisiaj. Yy, trzeba płynąć do portu, bo jest za późno. Miło było, ale się skończyło. No pogoda, uff, taki wieczór. Uff, trzeba wracać do domu i brać się za robotę.
Tam łabędzie śpią.